Kukurydza, pudełko waftersów i bomb feeder. Zobaczymy, czy uda się coś złowić. Procka, najprostsza z giełdy, 5 zł. Otwieramy kuksę. Kładziemy do mieszka. Pierwszego. Pół mieszka. Strzelam, tam mam już zarzuconą bombkę. Nie wiem, z 5 strzelimy na początek. Takim dywanikiem. Ostatni mieszek. No i gitara, czekamy na rybkę. A lin.
Lin?
Nie mogę ten.
O Jezus, nie.
Dobra.
No i co?
No tak się wabi liny.
<laughs> Na chłodno.
O.
I na tego dwukolorka żeś w ogóle sypnął.
Tak, zmieniłem na tego dwukolora.
Lubią to jednak.
Już.
O, tak wygląda. Albo zeszła sama ta przynęta.
Nie, wypiął się, wypiął. Dobra, to fajnie, że się wypiął. Chyba ten sam efekt, co mówiłeś sobie.
Dla tego obserwatora.
Tak. 3 piątki. Nie, małe, 42 były większe to.
Czyli co? Zarzut z kuksy i ten dwukolorek? Czy coś innego?
Tak, dwukolorowy wafters, guma balonowa, kukurydza no. Jak jest lin w wodzie, to nie ma tak trudno, żeby to zrobić.
No dobra.